Dzisiaj ja i Patelnia będziemy tworzyć dźwięk dzwonienia. Jak skończymy, to wyślemy ludziom i się zapytamy, kto zrobił lepszy. Ja zaczynam jako pierwszy. <laughs> O kurwa. Mam pomysł. Taki głupi pomysł bardzo. Narysujemy se chuja.
Eee.
Tylko jak to się robi? <laughs> Dobra, jest kutas.
Eee, dziękuję.
<laughs> Teraz trzeba go na coś dać. Mamy se chuja na co? Co to jest?
Kurwa, golarka do dupy.
<laughs> Golarkę do dupy?
Golarka do dupy, no.
To fajną masz golarkę.
Tak się kurwa...
O, teraz może.
Pogrubiłeś go tylko, kurwa.
<laughs> No, a jaki ma być?
Wysoki, kurwa. Ja pier... Ale chuja wysoki, on nie jaja.
No to jest wysoki, wyżej się nie da.
No to kurwa zrób wszystko inne krótsze i niższe.
A, że tak.
Na przykład, no. I chuja podwyż. Bardziej, do końca.
<laughs> Jajka też trochę.
Nie, jajka kurwa mają być flat.
Dobra, <laughs> będą takie.
O kurwa, nie ma jajek.
Dobra, jakieś efekty może? <laughs> O kurwa. A teraz trzeba zrobić coś, żeby to tak dzwoniło sobie teraz. <laughs> O kurwa.
Co jest kurwa?
Zajebiste.
To jest ten twój dzwonek kurwa?
No.
Brzmi jak strzelanie z czegoś.
No i no, trudno, no, lepszego nie zrobię, no. Teraz patelnia będzie robił.
Yy, dobra, to dajmy Kickowi zjeść. Szybko, szybko, szybko.
Ja w przeciwieństwie do ciebie mam słabe doświadczenie w połykaniu, więc nie zjem tak szybko.
Eee,
<laughs>
Musisz robić ch, musisz robić.
Dzisiaj było tak gorąco jak na patelni.
Eee, pedofil.
Mhm.
<laughs> Nie ten gif tak rozpierdala w ogóle.
Czemu ten, ta ręka wygląda jak kutas? Nie, no zobacz.
Ja pier... Kurwo jebana, przez ciebie to teraz widzę. Mogę w sumie ro robić, ty se wpierdalaj, ja będę robić.
On będzie słuchać moje mlaskania, kurwa.
Wyjebane. Damy sobie bachę, hachę. Coś takiego. I dać to tu. Gotowe.
<laughs> Gotowe, koniec filmu.
Po, pojebany ten telefon. O, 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 o! Zrobimy teraz, że ten telefon jest z kilometra. Damy sobie bez cięcia. Brzmi jak gówno.
A jak skończysz to, to możesz zrobić jeszcze dźwięk dzwonienia na przykład jakieś Nokii albo coś.
Cześć, Nokia jak brzmi? To jest stary telefon, ale...
No takie piri pi pi piri pi pi piri pi pi pi.
Troszkę to będzie trudne.
Będę się z tym pierdolił, ale czego nie zrobię dla widzów. I to w dodatku kurwa nie moich.
<laughs> Co? A dwóch dostałeś.
Dziękuję. Kurwa, co ty robisz?
To dla widza było.
A, dobrze, dobrze. To będzie brzmiało jak, jakby było najebane. Jak kicek, co?
O ty kurwa, kurwa.
Nie chce mi się tego kurwa robić.
Inicjujemy prezent.
Eee, inicjujemy prasę.
<laughs> Co to jest?
Daj mu tutaj ptaszka z Twittera.
<laughs>
O, o!
Co?
To jest... Jakbyś miał kurde jakiś, nie wiem, jakąś łyżkę i miskę i tak sobie mieszał kurde albo coś.
Co kurwa? Jakie ty masz miski w chacie? To jest mój budzik. <laughs> O kurwa. <laughs>
O!
A spróbuj może zmienić falę na jakąś taką pojebaną. <laughs> Co jest? To brzmi jak jakaś zabawka bardziej.
Pierdolisz.
Co to jest?
<laughs>
Zajebiste.
Odbierz. Dobra, chuj, już gotowe.
Teraz eksportujemy nasze dźwięki. Nazwę to a, dupa, a ty nazwij to zupa.
Dupę.
Bo wyślij mi plik, ja będę wysyłać do wszystkich. Halo, patelnia. Ty kurwa, kurwa, nie?
Eee...
Jak mi tego nie wyeksportujesz, to zaraz ja cię wyeksportuję.
Ej, ale kurwa, kurwo, kurwa, on ci kurwa, kurwa. Ty jesteś gazrurka.
A ty jesteś kurwa garnek.
A ty jesteś kurwa czarnek. Dupa Vital.
Nie tak, kurwa, nie. Ma być M P trzy, kurwa.
A nie no już. A ty kurwa, leniochu zajebany, kurwa. Ty jesteś policja, kurwa, kurwa. Pojebało cię, kurwa, kurwa, kurwa.
A ty jesteś kurwa milicja.
Jesteś kurwa, stra... Alicja jesteś, kurwa.
No, żeś wysłał? Zajebisty dźwięk, stary.
<laughs> Jak to się stało?
<laughs>
To to jest mój dźwięk, kurwa. Masz zrobić sam.
Aha, dobra, to sorry. Ja pierdolę, no nikt nie zagłosuje na moje.
Bo to zrobiłem jakiś kurwa gun.
Wysłałem to trzem osobom. Wszystkie osoby powiedziały, że patelnia zrobił lepiej. <laughs> No nie. Patelnia trzy zero. No to co? Patelnia wygrał. No kto by się spodziewał.